Tak, bardzo mi się nudzi w życiu. Odcinek czternasty, robienia czegoś. No niestety nie udało mi się nic zrobić pomiędzy odcinkami. Co trzeba zrobić teraz? Są badania niebieskie. Trzeba zrobić fabrykę robotów. To wiecie co? Ja może zrobię fabrykę robotów na cięciu. I widzi-, widzimy się za pół sekundy. Dla mnie za parę minut. No dobra, zrobione. Ale zauważyłem, że mamy bardzo mało miedzi. To może być ba-, problem. Y, tutaj zaczęta jest miedź i w sumie pociągiem to widzę, że zamierzałem robić. Aha. Tu nie ma w ogóle uzupełniania węgla. A nie, jest uzupełnianie. Ja bym zrobił po dwa pociągi z obu stron. I dodał ten wagon na amunicję bym zostawił. Mm. A nie, tu już jest przygotowana linia. Trzeba trochę więcej landfillu. Okej. Jak on będzie jechał? Sobie tak jechał i tam będzie znowu zawracał. Okej. Okej. Yy, tory. Czy ja mam produkcję torów? Mm-hmm. Chyba nie. Jest. Dobra. Nie ma kamienia. Smutne. Ale na razie nie potrzebuję aż tyle torów. Dobra, to ja może zrobię tory i wtedy się widzimy. Jeszcze torów nie zrobiłem, ale zauważyłem, że może być problem. Znaczy, jeden problem już rozwiązałem, bo tutaj było za mało landfillu i po prostu przeniosłem tory. Ale drugim problemem jest... Yy, robaki są. Zanieczyszczenia już mocno idą w górę. O, tu prądu nie ma. No i teraz przenoszę sobie linię wysokiego napięcia.
Stawiam te tory i zaraz powinno być to skończone. Dzisiaj będzie krócej, piętnaście minut. W ogóle moglibyście zostawić łapkę w górę, jak jeszcze tutaj jesteście. Komentarz. Yy, może nawet poradnik jakiś nagram. No, postaram się. O. Dobra, udało się. Udało się. I zaraz... Yy, zaraz tu pociąg przyjedzie i wszystko będzie dobrze. Wrócimy i... O. Hehe, bug jest. Nie widać linii napięcia. Ciekawe. Interesujące. A. No, ta miedź. I też... Dobra, już mi się przypomniał problem. Kamień. Jest bardzo mało kamienia. A tu nigdzie dookoła kamienia nie ma. Tu jest jedynie, ale daleko. I tutaj. To można by stąd poprowadzić w taki sposób. Eee, o tu. No. Kurczę, dobra. Tam pociąg pewnie przyjechał. No to idziemy sobie do pociągu. Pociąga. Pciąg. O, cień. Chyba dodali go nawet niedawno, bo nie pamiętam cienia. Ciekawe. Dobra, tylko teraz na pociąga czekać. Przywołajmy go sobie. Jak tam rezerwy? Bardzo dobrze.
Nafty jest za dużo. Ojoj. O. E, to może być problem. Jak nafty jest za dużo. Postaram się pomiędzy odcinkami to naprawić, tą naftę. O. Bulwo gruba, wracaj tu. Wagony się wypełnią. Dobra. Idziemy. Jedziemy. Mm, może to dokończy. Nie, zaczniemy. Moduły wydajności. W ogóle jak jeszcze tutaj jesteś, jest ktoś, to niech napisze w komentarzu, co by chciał ujrzeć. Czy jakąś inną grę albo poradniki. Mm. Miedź. Zdecydowanie problem. Czy w ogóle w roboportach są jakiekolwiek roboty? Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Jest osiemnaście, siedemnaście, dwanaście, nie ma. Okej. To trzeba węgiel doprowadzić na pewno. To bym w sumie usunął.
I zrobię sobie tutaj duży backup. Tutaj bym to zaczął robić. Dobra. Mm. I teraz, jak to zrobić? Z którędy ma to wychodzić? To chyba tak miało być, z tego co pamiętam. E, może to bym sobie rozdzielił, albo nie. To. Czekaj. Oddaj to. Tutaj to zbiorę. Mhm, na dobrą stronę to idzie. No, dobra. I teraz to ma iść na dół. Jeszcze balanser tutaj sobie zrobię. trzy do trzy. Dobra. No, zaraz koniec odcinka. Teraz trzeba to wyciąć, to wszystko. Ale oczywiście inteligentnie. Używając czegoś, czego nie mam.
A, to żelaza potrzebuję. Działa. No i fajnie. Sztuką jest nieuszkodzenie swoich rzeczy. Takich jak te tory. Lub te taśmociągi. Um, ojoj, jeden zestaw. Dobra. Jeszcze te taśmociągi. Kurczę, coś jasno, coś ciemno mam. Um, Okej. Okay.
Bartek, ty gadasz z kimś do Twitcha? Kim ty gadasz?
Dobra. Jest już piętnaście minut. Ja kończę. Komendy nie znalazłem na gammę. Życzę miłego dnia, miłej herbatki, miłego wszystkiego. Do widzonka. Jeszcze tylko zapiszę podwójnie. Jak ja to lubię robić, wychodzę. I papa. Pa.